Państwa do wysłuchania dwa tysiące siedemset dwudziestego siódmego odcinka powieści radiowej Matysiakowie.
No, to jak mi radzisz, Wisiu? Jechać na te chrzciny do Piotrków, czy nie jechać? Jak uważasz?
No pewnie, że jechać, Dorota. No nad czym to się zastanawiać? Będziesz tu sama siedziała?
No tak, ale wiesz przecież...
Ale co takiego?
Ojej, no, no wiesz, kto będzie.
Elżbieta. No wybacz, Dorotka, ale trudno, żeby jej tam jutro nie było. W końcu Basia to wnuczka Elżbiety. No przecież to chrzest. Obecność obowiązkowa.
Oj,
Powinnaś tam być, Dorota, naprawdę.
powinnam, powinnam. No i co? Będę udawać, że jej nie widzę, tak?
No ale przecież nie musisz z nią rozmawiać.
O, oczywiście. Wystarczy, że Gienek będzie z nią trajelował przez cały czas. Pewnie już nie może się doczekać.
Na litość boską, no na litość boską, nie zaczynaj od nowa.
No, no co, no co? Uważasz, Wisiu, że przesadzam, tak? <laughs> A ja sama słyszałam, jak dziś do niej dzwonił. Umawiali się na zakupy. A o której? A, a gdzie? Aha, czy ci pasuje, Elżbietko? Boże święty.
Dorota, no chcą się rozejrzeć za jakimś prezentem na jutro.
Mhm.
No sama się dziwię, że dotąd tego nie zrobili.
A, no bo pani Elżbieta ponoć nie miała czasu, ale Gienek? Gienek mógł sam to załatwić.
No ale wolał poczekać. Poza tym Elżbieta mu lepiej doradzi.
Doradzi? Przepraszam cię bardzo, Wisiu. A, a co ze mną? Nie zapomniałaś, że to ja jestem żoną Gienka? I co, moje zdanie zupełnie się nie liczy? Nie jestem mu już potrzebna? <laughs> Dziękuję.
Dorotko, no kochanie, no źle mnie zrozumiałaś, no to nie tak.
Tak, a jak? Ja wiem, że Gienek bardziej ceni gust swojej byłej żony niż obecnej, ale nie znaczy to wcale, że powinien zapominać się, gdzie jest jego miejsce. Na miłość boską, Wisiu.
Ciszej, Dorotko, ciszej.
Ale nie obawiaj się, Gienek jest w sypialni, a, a poza tym...
Ale już dosyć, kochana, no nie denerwuj się. Nie ma sensu tak się nakręcać. Za chwilę zresztą będziemy miały gościa. No jak ty się pokażesz w, w takim stanie? No Dorota.
Ach, no rzeczywiście, no rzeczywiście, przepraszam, poniosło mnie. Ale no, no wierz mi, jak pomyślę o tym przyjęciu jutro, to...
Ale słuchaj, wszystko będzie dobrze, naprawdę. Trochę więcej wiary w siebie, Dorota. No i spójrz na swojego męża łaskawszym okiem.
Ojejku.
No proszę, on jest teraz przecież taki zakochany w tej swojej wnuczce. Nie odbieraj mu tej radości, Dorota.
No, a ty jak zwykle go bronisz.
Was, kochanie, bronię, was. Ciebie i Gienka.
Dorotko, powiedz, wystarczy tego ciasta?
Y.
Może dokroję?
No, wiesz, jak Gienek dorwie się do tej twojej szarlotki, to kto wie. Wiesz co, dołóż jeszcze ze dwa kawałki, Wisiu. Aha, aha. Jak myślisz, wyciągnąć nalewkę z barku to wypada?
No wypada, pewnie, że wypada, ale wiesz, zdaje się, że, że pani Stefania coś wspominała o swojej nalewce, że przyniesie jakąś ekstra.
Aha. O.
Dorota, Dorota, gdzie
No
O, masz.
jesteś?
Gienek, no Gienek woła.
Jak to gdzie? W kuchni. No, tu jesteśmy. A co? Coś się stało?
Mam wiadomość od Justyny. Przysłała es em es a.
No proszę, proszę, przypomniała sobie o nas. I co napisała?
Przeczytaj.
Sam przeczytaj, bo mam zajęte ręce.
Gorące pozdrowienia z Londynu. Pogoda ekstra. Właśnie zwiedzam British Museum.
O,
Jutro idę na koncert do Covent Garden.
O!
Całuski dla wszystkich, Justyna. O.
Aha. I tylko tyle?
A co miała się rozpisywać? Za dwa dni wraca, to wszystko nam opowie od A do Z.
no dajcie spokój, no, no, no. Muzeum Narodowe, Covent Garden, same atrakcje.
Tak.
No Londyn to ciekawe miasto.
Ciekawe, ale wszędzie tłumy.
No pewnie.
Boże święty, żeby się ona tylko gdzieś w metrze nie zgubiła. Tam tyle tych linii.
Oj, daj spokój, Dorota.
Nie martw się. Justyna to mądra dziewczynka. Poza tym zna dobrze angielski, ma orientację w terenie.
Mhm.
Poradzi sobie, nie jest tam sama.
Ale ja i tak się boję. I, i byłabym spokojniejsza, gdyby Justyna była już w domu. U siebie.
No właśnie.
No co tak, Gienek, wzdychasz?
No bo co racja, to racja. Londyn Londynem, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Otóż to.
Proszę, proszę, kto to mówi, słyszysz? Nasz podróżnik.
Podróżnik, o, podróżnik z konieczności, moja droga. Z konieczności, a nie z wyboru. Ten Kazachstan ostatnio dał mi tak popalić, że...
A już nie przypominaj, dobrze?
Otóż to, otóż to. Dlatego nie ruszam się z Warszawy. Tu jest moje serce, tu jest mój dom, jak mówi piosenka. Poza tym i u nas atrakcji nie brakuje. Jest co turystom pokazać.
No co, mówisz o krakowskim przedmieściu? <laughs> Jeśli tak, to akurat trafiłeś, Gienek, jak kulą w płot.
Nie mówię o krakowskim, bo to rzeczywiście na razie pustynia. Są ciekawsze miejsca.
O, na przykład? Co masz konkretnie na myśli?
A choćby Arkady Kubickiego. O, nowe miejsce w stolicy.
No tak, wreszcie je oddali do użytku po kilkunastu latach remontu.
A,
No tak, ale za to jaki full wypas. Głowa mała. Ten architekt, jak on się nazywa?
Stanisław Fischer.
O, tak, tak.
No.
Mówię ci, Wisiu, dokonał istnych cudów.
Tak?
Szkło, kamień, stal i żadna tam kostka Bauma, tylko posadzka z drewna ułożona w sześciokąty.
Aha.
Ho, ho, ho!
Serio? No, no.
A ja słyszałam, że w tych wyremontowanych arkadach ma być urządzona salka teatralna i księgarnia, restauracja.
Nie tylko. Tam ma być przede wszystkim centrum obsługi turystów i nowe wejście do Zamku Królewskiego.
No popatrz, popatrz.
O Boże, Gienku, zamknij to okno, wiatr się zerwał. Chyba burza idzie.
Przyda się trochę deszczu. Zmyję ten warszawski kurz. O której ma się zjawić ta pani Stefania?
No już powinna być.
Wisiu, proszę, podaj mi tę tacę.
Tak. Proszę, proszę, kochanie.
O, zaniosę ciasto i owoce na stół.
No tak.
A skąd ty ją, Wiśka, wytrzasnęłaś, tę zielarkę?
Gienek, wiesz co, ja ci mówiłam już tysiąc razy. Pani Stefania to znajoma mojej Hanki. Przemiła osoba i...
I, i, i tak się zgodziła bez wahania, że przyjdzie?
A co? A co, Gienek, to nie można już zrobić czegoś bezinteresownie dla innych?
Pewnie, że można.
No właśnie. I pani Stefania zna się świetnie na ziołach. Może poleci mi jakiś specyfik na dobry sen, a tobie na serce, o.
<laughs> Może. Wiśka, a Stach gdzie? Jego to nie interesuje?
Interesuje, Gienek, interesuje. No ale akurat dzisiaj, patrz jaki pech. Wypadł mu ten zjazd absolwentów ze szkoły muzycznej. No i musiał wybrać jedno z dwojga.
Ohoho, to chyba już twój gość, Wisiu.
Gienek, nie mój, nie mój, tylko nasz, rozumiesz? Gienek, dobrze wyglądam? No spójrz na mnie.
Dobrze, dobrze. <clears throat> Lepiej nie będzie.
No, dziękuję.
No proszę, chodźmy. Dorota poszła otworzyć.
No chodźcie, kochani, chodźcie. Proszę bardzo.
Pani Stefania? Tak się cieszę. Dzień dobry, dzień dobry. Jadwiga Matysiakowa.
Dzień dobry, dzień dobry.
No tak.
To z panią rozmawiałam przez telefon.
Tak, tak, ze mną, ze mną. No, z moją szwagierką już się pani przywitała, a to mój szwagier.
Oczywiście.
Eugeniusz Matysiak, dzień dobry pani.
Dzień dobry, Stefania Korżawska.
Miło mi.
Ale nie stójmy tak w przedpokoju.
No właśnie.
Prosimy do pokoju, pani Stefanio. Prosimy.
Proszę bardzo, proszę.
Pozwolą państwo, że wpierw się wypakuję.
No naturalnie.
Mam tu coś dla państwa.
Ojej, a, a może najpierw coś zjemy.
O, co takiego?
A poza tym proszę siadać, pani Stefanio. A, a czego pani się napije?
To może za chwileczkę.
Aha.
Yy,
Boże święty, no pani Stefanio, no co to za butelka, czyżby...
ale mam tu naleweczki. Obiecałam przywieźć nalewkę z pokrzywy, więc przywiozłam.
O!
Z pokrzywy?
No dziękuję, z pokrzywy, no popatrz, no.
A, a coś ty taką kwaśną minę zrobił? Przecież to nie trucizna. Aha, Gienek, wyciągnij lepiej te małe kieliszki z kredensu.
No proszę bardzo, no z, z pokrzywy, no coś niesamowitego, no.
Pewnie, napijmy się. Popróbuje pan, to jest naprawdę smaczne.
No Gienek.
Aha.
No to jak y, mogę nalać? <laughs>
Lej i nie gadaj.
Tak jest. E, może i my taką miksturkę przyrządzimy, co, Wisiu?
No.
No, no może, może.
No to proszę, zdrowie naszego gościa.
Zdrowie naszego gościa kochanego.
Zdrowie.
Zdrowie gospodarzy.
No, nawet, nawet przyjemne takie ciepełko.
Mhm.
<laughs>
Mm, Mm.
No nie mówiłam?
Pycha.
Samo zdrowie i to prawie bez alkoholu.
A jak to się stało, że pani Stefanio, że zainteresowała się pani ziołolecznictwem? No tyle się teraz o tym mówi, rzeczywiście i pisze. Jedni traktują kurację ziołami jak szamańskie praktyki, a inni znowu podchodzą do tego no, bardzo poważnie.
Proszę Państwa, no jednak to powinno być bardzo poważnie, dlatego że ziołolecznictwo to jest chyba najstarsze leczenie na świecie.
Tak. No tak.
Lekarstw nie było, aptek nie było, a zioła były, rosły na polu i warto do tego wrócić. I choć ja może ziół nie traktuję jako lekarstwa na najcięższe choroby, ale zioła dają zdrowie, a więc zdrowe ciało.
No.
O, brzmi ciekawie. <laughs>
Tak.
A w tej chwili trwają prace nad wynalezieniem szczepionki. I nad tą szczepionką pracuje Polak, pan profesor Koprowski. Ja myślę, że to jest nowy etap w dziejach ludzkości,
No proszę.
Tak.
że to będzie coś nowego i coś bardzo dobrego, bo jeśli rośliny mają taką siłę i do tego doda się y, naukę, to wtedy wyjdzie coś tak wspaniałego, że być może zmienimy tok w ogóle myślenia i być może choroby przestaną nękać ludzkość.
No. Efekt będzie nadzwyczajny. No tak. Tak. No, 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 no właśnie, bo już pani przez telefon mówiła o swoim autorskim programie zdrowotnym. Ale na czym on konkretnie polega?
O mnie zawsze się mówi, że ja jestem miłośniczką ziół, wierną przyjaciółką ziół, ale swój program rozpoczęłam od zdrowego odżywiania. I to moje zdrowe odżywianie różni się od tego, co my w tej chwili lansujemy, bo ja wróciłam do tradycji narodowej, a więc nasz klimat jest chłodny i w moim programie jest tak.
O.
Od jesieni do wiosny mamy więcej jedzenia ciepłego, gotowanego, wzorem naszych przodków.
No popatrz,
Aha.
A no właśnie, a tylko latem możemy bardziej organizm wychładzać.
Dorota, no nieprawdopodobne, no. Tak. Aha.
I jeśli tak będziemy robili, to będzie mniej chorób i mniej alergii. No niestety organizmy mamy bardzo wychłodzone przez to jedzenie, które nam się w tej chwili podaje i reklamuje.
No tak, tak.
Jest za dużo jedzenia zimnego, a nasz organizm tego nie wytrzymuje.
Pani Stefanio, ale to nie jest taka prosta sprawa. No bo po pierwsze, nie wszystkie dary natury mają uzdrawiającą moc, a po drugie trzeba wiedzieć, jak zbierać zioła i kiedy, o, o jakiej porze, gdzie.
A no właśnie, właśnie, bo zamiast kuracji nieświadomie można sobie zaszkodzić, podtruć się jakimiś chwastami.
O. Tak, eksperci wręcz odradzają zbieranie ziół na własną rękę, prawda?
No jak to jest?
Proszę Państwa, to jest tak, jak z grzybami. Jeśli ktoś nie zna grzybów, to lepiej niech nie zbiera, bo się zatruje.
Otóż to.
Tak samo w naszym środowisku są zioła wspaniałe, lecznicze i są trujące. I ludzie od wieków zioła znali, bo z pokolenia na pokolenie taką wiedzę przekazywali sobie. My się teraz w szkołach nie uczymy, ale Jeśli ktoś zna zioła, to powinien zbierać. Pierwsza zasada, no daleko od miasta, żeby nie w mieście, bo tam są, wiadomo, zatrute już substancjami, zanieczyszczeniami.
Mhm. No tak.
Tak.
Druga sprawa, proszę Państwa, jak już zbierzemy, albo jeszcze jak zbieramy, żeby nie niszczyć tych ziół, a więc ścinamy albo nożyczkami, albo nożem do połowy, reszta niech jeszcze się odnowi, niech jeszcze rośnie.
Aha.
A później jeszcze jest ważne, jak Państwo przyniesiecie do domu, zioła muszą być starannie umyte, bardzo starannie umyte. Dopiero osączone położyć na papierze albo na, nawet na jakiejś ściereczce, na prześcieradle i wtedy w, w jakimś takim zacienionym miejscu, nawet w kuchni, czy nawet gdzieś na parapecie zacienionym, można takie zioła suszyć i nic się Państwu nie stanie.
Na jakimś... Na prześcieradle, tak. Tak.
Wszystko będzie dobrze.
No dobrze. No dobrze, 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 ale skąd w roślinach taka moc? Ponoć tych substancji leczniczych, czy jak tam mówią, aktywnych, jest w roślinie znikoma ilość.
Oj, Gienek, nie słuchasz, naprawdę. Przecież pani Stefania mówiła, że na efekty trzeba czekać dłużej, ale za to nie szpikujesz się syntetykami.
Słucham.
To nie chodzi o to, żeby roślina silnie działała, tylko chodzi o to, żeby ona powoli działała, bo wtedy budujemy swój organizm, odnawiamy organizm.
Aha.
Natomiast gdyby zioła były bardzo silne, to one by nam mogły krzywdę wyrządzić, bo przecież nasza wątroba nie jest aż tak bardzo silna, żeby to wszystko od razu przerobiła i przetworzyła.
No tak.
Także my mamy zioła stworzone tak, żeby nasz organizm to przyjął i żeby to przetworzył i z tego były właściwe soki do budowy naszego ciała. To jest niezwykle.
No tak, jakiś odpowiedni proces musi zaistnieć, tak.
Tak, bardzo. Tu musi być odpowiedni proces. Natomiast co do roślin genetycznych, no ja nie jestem zwolenniczką. Nie jestem zwolenniczką, żeby modyfikować, żeby zmieniać. Zwykle mówię, że jeśli samochód mamy na benzynę, to trzeba benzynę dolewać, a nie wodę.
<laughs> Brawo.
A więc żeby nie było odwrotnie.